Co, już za tydzień zaczyna się szkoła? No to jedziemy na wyprawkę. Pierwszy sklep to Smyk. Już wybrałam śniadaniówkę. Taka mi się podoba. Ale popatrzymy jeszcze. Jednak to jest najlepsze. Pomyliłam się, to jest do tego. A teraz zobaczymy piórniki.
Tam
Tak.
inaczej.
Takie.
Do szkoły tam idą.
Takie. Nie wiem co.
Miałaś, dzisiaj
Takie. O, to jest ogromne.
Marcel! Gdzie ty chodzisz? No, żebyś mnie nie obchodził.
Taki.
Śniadaniówki to macie. No, nie wiem. Kurczaka przyklejone.
Taki. Jaki słodki, jaki słodki, zobaczcie. Mi się ten podoba. Jeszcze taki. To jest już z czymś w środku.
Spodem, no. No to przyklejone było przyklejone, żeby po prostu ten nie zerpało się, nie wiem.
Ale bardzo drogi.
No nie mam innego,
Taki zeszycik Stitchuś.
nie?
Taki. Świnek. Żaden piórnik mi się tak niezbyt nie spodobał. Ech. To ja bym... Oh my god. Patrzcie. Ja takie chcę. Jest takie do pisania. Ja takie biorę. Ile takie kosztuje? 19, 20 zł. Ale biorę. Mi się takie podoba bardzo. To chcę chyba z... To? Ja biorę z kurami. Patrzcie, jak to ładnie.
Jednak jest zepsuta. Muszę wybrać inną. Tą bierzemy. Idę do kasy, bo w tym sklepie już nic nie ma.
Ale my mamy.
Ups. Idziemy do Empiku. Drugi sklep. Jakie to ładne. Patrzcie. Jakie to jest. Co to? To jest piórnik. O Boże. Patrzcie, jaki piórnik. Czekajcie, czekajcie. Czekajcie. Nie widzę tu ceny. Takie fajne, a nie widzę ceny. Jeszcze takie fajne. I jeszcze to można na klucz. Z pączkiem. Czemu wszędzie są pączki? Czy nie jest tłusty czwartek? A może jest? Nie, bo nie. Jest czwartek. A może jest czwartek? No nareszcie zeszyty. Jakie to fajne, patrzcie. Takie ale w kratkę. To chłopakom by podeszło. Kapibara, kapibara. Ale fajne. I pachnie nie bardzo, ale nie najgorzej. Co to jest? Dlaczego ją zniszczyli? Co jej się stało? Biedna kapibara. Jakaś... Jakie to dziwne. No dobra. A co to? O, jaka słodka ma. Jestem wielbicielką piórników, więc muszę mieć każdego roku nowy piórnik. <laughs> Byłam w ogóle 11 piórników w moim domu, ale no 12 nie zaszkodzi. I ten ładny jest. Nawet coś gumka, ten kropka, ten to jest taka linia. Ale ja patrzę tylko na piórnik. To są książkoty. Może się spiszę. 30 zł taki kosztuje. Tak. No chyba się skuszę. Bardzo mi się taki podoba. To będzie mój ulubiony piórnik. Pobierzemy to. Ołóweczki. Takie ładne ołówki. I zastanawiam się, czy wziąć takie. Takie fajne. Lub takie.
Sobie kupić jakieś.
Lub takie. Czekaj, to kolka. Kolka, kolka, kolka. Chyba kolki nie wezmę. To albo ten burgerek, albo ten. To chyba zdecyduję się na ten. Bo dla mnie to bardziej pasuje. Taki wow, to jest zeszyt. No tak mi się podoba zeszyt. Ale to jest kratka. A ja potrzebuję tylko taki mały w kratkę. Ale gorące. Jaki ładny kaktus. Podkowa. Kolorek. Takie małe krokodylki takie. No. Takie małe krokodylki. To dla mnie kostka Rubika. Tak, tak, tak. Ja to bym ułożyła. Widzisz, umiem składać kostkę Rubika.
Mam ciarki. Au. Mam ciarki po całym ciele. Nic nie znalazłam, więc idziemy dalej. Musiałam jeszcze zakupy dla brata zrobić. Takie. A jeszcze to. Takie zakupy. Ale oczywiście śmieci nie są dla brata. Teraz tu. No znowu to coś. O, ja mam właśnie takie, tylko dziewczęce. Takie dziewczęce. O, ale ładnie. Ale słodziutkie to jest. 14 zł. Mi się bardzo podoba. To będą moje mazaki. Bierzemy sobie. Ile mi jeszcze zostało? Zostało mi 12 minut. To jest kubka. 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 Idziemy do kasy. Patrzcie, co znalazłam. To jest mączki. To jest ciasteczko Squid Game. Ile u nich? 16, ale bierzemy. No co ja mam porobić? Patrzcie. Ciasteczko Squid Game. Kiedy będziemy czekać, to zrobimy sobie jedno ciasteczko. Ja mam taką długość, ale chciałabym skrócić sobie włosy na taką długość. Więc idziemy sobie. Mamy 3 minuty.
Dobra. Będziemy sobie umyć. Zapraszam w tamtą stronę.
Dobra, jest w porządku? Tak. Dobra, czy miałam coś powiedzieć?
Teraz mam takie. Mi się bardzo podoba. I tak, krótkie podsumowanie, co kupiliśmy. Dobra. Kupiliśmy taką śniadaniówkę. Trzeba ją popatrzeć, jaka jest w środku. Zobaczyć. Ale ładne. Takie. Tak łatwo się otwiera. O, i tu są trzy takie oddziały. Tutaj można na ogóreczki, na kanapkę i na coś jeszcze. To mi się bardzo podoba i o, co to jest? I coś jeszcze tutaj takie coś. Dobra, to tutaj mamy. Tak, kupiliśmy jeszcze taki bidonik. Bidonik do tej śniadaniówki. To patrzmy, zobaczmy jaki... To jest takie. Uuu, takie. Ja nie zobaczyłam tego w sklepie. No, po prostu tak, no chyba, jasne. Więc nie trzeba będzie tej słomki czyścić. No, to najlepiej. No. Tak, to teraz ten mamy pierniczek. To jest bardzo fajny pierniczek. O. No i mamy coś takiego. To jest coś. O, no i tam pomarańczowe takie w środku. I co do środku. Takie, to są takie fajne te miśki. Mi się tak podobają. One są takie słodziutkie. Patrzcie na te końcóweczki, misiaczki. Mi się tak podobają, więc od razu damy do piórnika, bo nie ma co, no. Tutaj, hop, hop. No Boże, jakie to jest ładne, te końcóweczki, nie mogę. Patrzcie, jakie fajne końcóweczki. O mój Boże.
Piórniczek jeszcze zostawiam, bo jeszcze coś kupić. Tak, kupiliśmy malutki długopis. <laughs> Malutki długopis. Raczej do piórnika jest za mały, więc go tam nie znajdę, więc nie daję. Widzicie, jest za mały. Dajmy tu. Co jeszcze mamy? O, do piórniczka. Jeszcze wzięliśmy takie fajne ołóweczki. To je też od razu damy.
A few moments later.
Nareszcie otworzyłam. I takie są fajne ołóweczki. Takie dwa kolorowe i takie fajne, takie. Boże, tak mi się podobają te wszystkie misiaczki, słodziaczki. No więc dajemy. Boże, ja dalej nie wierzę, że takie fajne te są końcóweczki. Dobra. Jeszcze mamy tu spineczki. Kupiłam sobie do szkoły. O, i tu. Jeszcze mega ładny zeszyt. Patrzcie, jaki to ładny zeszyt. To chyba będzie mój ulubiony tekst z anime. Tutaj mam komiks. Jeszcze go nie czytałam, więc... Po angielsku. I na koniec zostawiliśmy najlepsze, czyli ciasteczka Squid Game. Otwieramy sobie te ciasteczka. I gdzie te... Nie ma wykałeczek. A, są jeszcze parasolka. No i parasolka. I jedna gwiazdka. No dobra. Wybieram trójkącik i... To jest pyszne. Nawet pyszne. Ale pyszne. <laughs>